Syn Anny Przybylskiej zakochany? Szymon pokazał zdjęcie z dziewczyną. Urocze. Anna Przybylska i Jarosław Bieniuk uznawani byli za niezwykle zgraną parę. Tworzyli szczęśliwy, wieloletni związek. Para doczekała się trójki dzieci, Oliwii, Szymona i Jana. W chwili przedwczesnej śmierci Ani Przybylskiej, w 2014 roku, najmłodsza z latorośli miała zaledwie 2 lata, a najstarsza 12 lat. Dzieci Anny Przybylskiej i Jarosława Bieniuka szybko dorastają. Ich najstarsza córka, Oliwia, jest już dorosłą kobietą i wyprowadziła się z rodzinnej Gdyni do Warszawy, gdzie studiuje. Jej młodsi bracia, Szymon oraz Jan, również są już nastolatkami. Co więcej, wygląda na to, że Szymon Bieniuk jest zakochany. Starszy syn Anny Przybylskiej, Szymon Bieniuk, powoli wkracza do show biznesu. Fani aktorki mogli zobaczyć go m.in. na premierze filmu dokumentalnego Ania. Ponadto aktywnie udziela się na Instagramie. Ostatnio pokazał w mediach społecznościowych romantyczne zdjęcie z dziewczyną. Na fotografii widzimy Szymona siedzącego w samochodzie. Towarzyszy mu długowłosa dziewczyna. Para przechyla się w swoim kierunku, najpewniej po to, by dać sobie uroczego buziaka. Co wiemy o dziewczynie, która zapozowała z Szymonem Bieniukiem? Wiadomo, że ma ona na imię Mia. Sądząc po relacjach zamieszczonych na jej instagramowym profilu, jest także fanką podróży oraz sztuki. Szymon Bieniuk już wcześniej pokazywał zdjęcia z uroczą blondynką. Wygląda na to, że tworzą oni parę.